Otwartym tekstem.
Tak zwana strona prawicowa, no, to głosząc idee absolutnie socjalistyczne, jednocześnie wymachuje jakimś krzyżem i my jesteśmy prawica, bo tu krzyż, tu religia.
Pobożni socjaliści.
W Ameryce Południowej tak zwana teologia wyzwolenia też krzyżem.
Bardzo częste przypadki były posługiwania się frazeologią chrześcijańską, ba nawet katolicką, do tego, żeby legitymizować, no właśnie, ten projekt podstępnego rabunku, czy jak wcześniej któryś z panów powiedział, zbiorowego gwałtu, który się nazywa socjalizm.
No tak, no to jest w ogóle coś takiego, że ten podział w ogóle, lewica, prawica, mało kto wie, że to był podział czysto mechaniczny, bo prawda, kiedy to tam w konwencie we Francji po jednej stronie siedzieli zwolennicy króla, po drugiej stronie siedzieli rewolucjoniści.
A pośrodku tak zwane bagno.
Najbardziej radykalne było tak zwane bagno, czyli po prostu już taki absolutny rozzuchwalony plebs, prawda? I to był podział czysto mechaniczny, bo ci siedzieli po prawej ręce przewodniczącego, ci po lewej. Dzisiaj musimy troszeczkę to zmienić, nie? Bo ten podział prawica-lewica to jest śmieszne i teraz kto ustala kryteria prawicowości?
Dlatego, że to jest podział w ramach jednak jednego wspólnego paradygmatu, prawda?
Tak jest.
Prawica i lewica, ale nikt nie kwestionuje dogmatów demokratycznych, nie?
Tak.
Zdobyczy socjalistycznych, zdobyczy światowego proletariatu, tych zdobyczy postępu dziejowego.
Parlamentaryzmu w ogóle.
To jest ten pierwszy przesąd. No, za tym zaraz idzie następny przesąd, czyli etatyzm. Etatyzm, czyli właśnie socjalizm, czyli idea redystrybucji dóbr. Temu towarzyszy potem zaraz natychmiast modernizm w sferze filozoficznej i religijnej, a żeby jeszcze reżim był bezpieczny, no to szerzony jest przesąd pacyfizmu.